Zachęcam wszystkich mieszkańców powiatu radomszczańskiego, w tym także miasta Radomska, do wzięcia udziału w konkursie, w plebiscycie Trybunalskie Rozmowy Regionalne. Już można zgłaszać swoje kandydatury ciekawych miejsc. Mogą to być miejscowości, mogą to być parki, mogą to być zbiorniki wodne, a także zamki znajdujące się właśnie na terenie powiatu radomszczańskiego czy samego miasta Radomska. Oczywiście będą także nagrody. Miejsce, które wygra, otrzyma 5000 zł. Taką nagrodę oczywiście będzie mogła odebrać grupa mieszkańców, ewentualnie Rada Sołecka czy Rada Osiedla. Będą także dodatkowe nagrody w kwocie 3000 i 2000 zł. Głosować można od 28 czerwca, ale zanim to głosowanie, wcześniej zostanie wybranych 45 interesujących miejsc znajdujących się na terenach powiatów piotrkowskiego i radomszczańskiego, a także miast Radomsko i Piotrków. Te miejsca będzie można zgłaszać do 20 czerwca. Szczegóły znajdą Państwo na portalu epiotrkow.pl i także na portalu radomsko24.pl. Zachęcam do tego, aby wejść na te portale, przeczytać informacje dotyczące naszego konkursu plebiscytu. Oczywiście szczegółowe informacje znajdą także Państwo na antenie Radia Strefa FM Piotrków.